Elo, elo widzowie, musiałem znów to od początku nagrywać, ale tego nie wiem, wiedzieć, o co chodzi, ale no. Więc nagrywa się czas. No okej. No okej, dzieci, jak tam, dobrze? No i to jest druga część z nowego domu. No i widzicie, wszędzie są takie same ściany, jak po ścianach widać. Nie ma ani jednej i podłogi. I jak widzicie też, no okej, u dzieci jeszcze raz zobaczymy. Dzieci, wszystko dobrze, Karolek? Tak. Ble, nie pluj na mnie. Karolek, smoczek. Pytam się, czy dobrze wszystko u ciebie. Tak dobrze. No, tylko nie, tylko jeszcze Madzia na was wyżej mi tu akurat pokój, to mi tam u góry. A tu dziewczyny na dole. No w sumie by dobrze było, ale Karolek, po prostu tak. Wiesz. Ty jesteś po prostu jeszcze mały. A nie powinienem tu dziewczynie, a my u góry z chłopakami? No ale Karolek, już tak zostało, nie będziemy przenosić mebli. A okno chociażbyśmy pokój zmienili. No ale no po prostu patrz. No Ania musi mieć okiena. Ale mamo, przecież ten pokój się nadaje na łazienkę. No okej, faktycznie się nadaje na łazienkę. No ale tak umeblowaliśmy już, więc musi tak zostać. Nie da się zmienić okien. Karolek. Nie będziemy zmieniać domu niepotrzebnie.
Z tego, że to jest nasz stary dom, ale lepiej umeblowany. I teraz każdy ma swój pokój. Ania z Gabrysią, Karolek ma swój pokój. W sumie tylko Marta z bratem nie mają swoich pokoi. No, ale nie mają, ale mają razem jakby. Więc śpią w jednym pokoju, ale mają dużo miejsca, więc no, prawie w takim jak ty. Prawie w takim jak ty. Jak ktoś oglądał tamtą pierwszą część, więc będzie widzieć, ale już pewnie długo minęło, więc jedziemy na górę. Powinniśmy już dawno coś robić, ale wybaczcie mi, że zagadałem was. Gadać, gadać, gadać. To jest. No okej, jesteśmy na górze. Oni? Gdzie? Gdzie już uparło? Gdzie ich uparło? Gdzie oni są? Elo, elo! Bu, mordeczki. Okej. Okej, no dobra. Jeszcze raz zobaczymy. No, zobaczymy te wasze gdzie się schowacie. Co się dzieje? Chcę moją maskotkę. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? No gdzie? Bu! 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 Co to było? Gabry, obudziliście mnie. Dobranoc. I proszę mi tego już nie robić. Na szczęście. Nie wiem, wiecie, co chyba coś dobrze się robi. No wiemy, wiemy. W sumie 80% okej. Ania, jedziemy na wakacje, co? Nie jedziemy. Okej, to my idziemy do sypialni. No, to my do pokoju coś takiego porobić. No, trochę nudna historia, no ale wybaczcie. No, po prostu nie mam innych pomysłów, więc po prostu Miał coraz więcej i coraz więcej subskrybentów. Powiem wczoraj chyba 351, a teraz wbiłem 400, a mam chyba 309, jak sprawdzałem. I możecie to widzieć o jakiejś wczesnej godzinie, albo chyba, że pójdziecie później na ten kanał, to wtedy będziecie widzieli go później. Ale ja go wcześniej nagrywam, tak jeszcze rano, jeszcze chyba prawie wszyscy śpią, a basen nie jest umeblowany w ogóle. Pa, pa! Łapka w górę i subskrypcja. Jeśli wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę. A jeśli chcecie jeszcze czy jakieś inne filmy z tego domu albo z tej rodzinki, bo niedługo będę robił nową, więc piszcie mi w komentarzach, czy chcecie nadal tą, czy tamtą nową, czy już nową chcecie jakąś, albo z tych, co były wcześniej, czy... Więc ja wchodzę na kanał, pa!